Dzień dobry, jest sobota piętnastego maja, minęła godzina czternasta. Renata Molenda, zapraszam do studia Lotto. Maj zaczął się bardzo dobrze dla grających w szybkie sześćset. Już w pierwszym tygodniu padły aż trzy wygrane po sześćset złotych wypłacanych co tydzień przez cały rok. Szybkie sześćset gra się naprawdę szybko. Losowania tej gry odbywają się co cztery minuty, a w każdym z nich do wygrania jest nawet sześć tysięcy złotych wypłacanych co tydzień przez cały rok. To jedna z gier Lotto, w którą zagrają Państwo przez internet na lotto kropka p l, tak samo jak w Multi Multi i Kaskadę, na które losowania zapraszam już teraz, a na koniec programu podam wynik super szansy. To ostatni dzwonek, żeby wziąć udział w wyjątkowej promocji w Multi Multi. Jeszcze tylko dziś wszystkie wygrane w tej grze przy typowaniu ośmiu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem można wygrać nawet milion dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przedostatnie promocyjne losowanie już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, siedem, sześćdziesiąt, czterdzieści dwa, sześć, siedemdziesiąt siedem, osiem, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, dwa, siedemdziesiąt osiem, liczba siedemdziesiąt osiem jest plusem. Za kilka godzin odbędzie się losowanie Lotto. Oczywiście zachęcam Państwa do wzięcia w nim udziału. Tym bardziej, że czekają nas duże emocje. Do wygrania może być nawet dziewięć milionów złotych. W Lotto zagrają Państwo w punktach Lotto oraz przez internet na w w w kropka lotto kropka p l lub w aplikacji na smartfonie. Powodzenia! Każdy los kaskady to dwie szanse na wygranie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Pora poznać te liczby. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, dwadzieścia, szesnaście, pięć, dziewięć, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, siedem, trzynaście, jeden, trzy. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Polsce padła między innymi wygrana czwartego stopnia warta ponad pięćset trzynaście tysięcy złotych. W najbliższym losowaniu tej gry do zdobycia może być aż trzysta pięćdziesiąt pięć milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu. Mogą to Państwo zrobić online na stronie lotto kropka p l. Wygrane w zdrapkach padają codziennie. W zdrapce Mega Pensja do zdobycia są dwie główne wygrane po pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gracz otrzymuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od razu oraz pięć tysięcy złotych co miesiąc przez pięć lat. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwadzieścia osiem milionów dziewięćset tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Zanim podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy, przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Oto dwadzieścia liczb wylosowanych w Multi Multi. dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, siedem, sześćdziesiąt, czterdzieści dwa, sześć, siedemdziesiąt siedem, osiem, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, dwa, siedemdziesiąt osiem. Liczba siedemdziesiąt osiem jest plusem. W kaskadzie do zdobycia było aż ćwierć miliona złotych. Te pieniądze wygrał ten z graczy, któremu szczęście dopisało w losowaniu takich liczb. dwadzieścia jeden, dwadzieścia, szesnaście, pięć, dziewięć, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, siedem, trzynaście, jeden, trzy.
Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, można powiększyć ją o dwa miliony złotych. Żeby mieć szansę na zdobycie takich pieniędzy, wystarczy trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze Superszansy. Znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko dwa złote, a oto szczęśliwy numer Superszansy. jeden, pięć, osiem, osiem, cztery, dziewięć, sześć. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w wieczornym studiu Lotto. Wygrana w szybkie sześćset może być powiększona o premię. To kumulująca się z losowania na losowanie kwota, która przypisywana jest do jednego z pięciu stopni wygranych występujących w grze. Zachęcam do gry i życzę wiele radości z wygranych. Popołudniowe Studio Lotto dobiega końca, ale zapraszam za kilka godzin na wieczorne losowania, które będę miała przyjemność poprowadzić. Przypominam, że wieczorne Studio Lotto rozpoczyna się o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, a można je oglądać między innymi na antenie T V P trzy. Do widzenia.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.